Wszyscy piłkarscy fanatycy żyją dla takich chwil jak ta. Całe to budowanie atmosfery, budowanie napięcia, żeby w końcu dać się porwać boiskowym emocjom. Coś pięknego, niech to już się zacznie. Czekam ja i myślę, czekacie wszyscy Państwo. Czy mają dość determinacji? Zaraz się przekonamy. Dobry wieczór, czas na wspólne oglądanie meczu na London Stadium. Czym nas dziś zaskoczy Londyn? Przekonamy się wspólnie. Zapraszamy. Gorąco witają Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Liczymy, że dzisiejszy mecz będzie obfitował w porywające akcje i piękne gole. West Ham United zmierzy się z Freiburgiem.
Mam przeczucie, że dzisiaj nie będziemy się nudzić, a jak dobrze pójdzie, zobaczymy też kilka bramek. W każdym razie tego nam właśnie życzę.
Możemy teraz zapoznać się z jedenastką West Ham United. Freiburg zacznie taką oto jedenastką. Łatwo przyszło, łatwo poszło. Faul, ale sędzia stosuje tu przywilej korzyści. Ależ teraz przegląd pola. No i nic z tego nie będzie. Jarrod Bowen. Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Minimalnie niecelne to podanie. Drużyna przeciwna zacznie jednak od autu. Alvarez. Czy poda piłkę do jednego z kolegów? Teraz strzał! Dobry refleks bramkarza. Wybita piłka. Rzut rożny. Świetna okazja, by objąć prowadzenie. Głęboko w pole karne zagrywa. Obrońca teraz ekspediuje piłkę byle dalej.
Emerson Palmieri. Wychodzi na pozycję. Jest! Jest pierwsza w tym meczu bramka!
Teraz dobrze wszystko widać na tej powtórce, Tomku. No, chyba nie mogło się to skończyć inaczej niż golem. Piłka wylądowała dosłownie parę centymetrów pod poprzeczką.
No to mamy 1-0. Grifo. Łatwo odbiera teraz piłkę przeciwnikowi. Tomasz Souček. Zagranie do Alvareza. Fani chcą oddania strzału. Wiesz co, gdyby tak strzelił na szkolnym boisku, to teraz leciałby za płot po piłkę.
Cóż, wiadomo, prawo Pascala. Była siła, zabrakło celności.
Maksymilian Eggestein. Ciekawie rozwija się ten atak. Trochę schematu, trochę spontanicznej kreatywności. Nie ma gola, tylko poprzeczka. Tak, wyglądało to całkiem, całkiem, ale nic z tego. Emerson. Souček. Zagranie do Alvareza. Teraz poszedł, jest za obrońcami. Ależ to była okazja! Oj, będzie pluł sobie w brodę za zmarnowanie tej szansy.
Na pewno będzie niepocieszony. To powinien być gol.
W okolice jedenastki teraz wrzuca. Ale chwila, bo mamy przecięte podanie w tercji obronnej rywala. Czy będzie zagrożenie? Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. Proszę Państwa, zaczęliśmy. Przed nami druga połowa dzisiejszego meczu. Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. West Ham może zaatakować bokiem boiska. To chyba nie było z premedytacją, ale wydaje się, że powinny być konsekwencje w postaci kartki. No, popracował na tę żółtą kartkę.
Nie ma dyskusji, zasłużone upomnienie.
Ze stałego fragmentu gry wrzuca w pole karne. Na szczęście pewnie to wybija. Teraz Ward-Prowse.
Niezła próba wrzutki na dalszy słupek. Dobra centra w szesnastkę. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Muszę powiedzieć, że jak na razie był to występ bez zarzutu.
Naprawdę godny podziwu występ, który realnie wpłynął na wynik. Jeśli uda się podtrzymać formę, to zapowiada się ekscytująca druga połowa.
Souček. Michail Antonio. Paqueta. Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. No i po ataku zagrożenie minęło. Rozpoczęło się ostatnie 20 minut tego spotkania. Michail Antonio.
Substitution for West Ham United.
Chorągiewka, gwizdek, tu jest spalony.
Coming off the pitch, number 28,
Czas sięgnąć do rezerw, wpuścić nowe siły na murawę.
number 22, Said Benrahma.
Maksymilian Eggestein. Dobry odbiór, ale piłka poza linią boczną. Podarowana teraz piłka. Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Przy piłce Edson Alvarez. Uwaga, mamy dobre prostopadłe podanie. Aj, zabrakło chyba tylko szczęścia, by to podanie dotarło do celu. Grifo. Ostatnia szansa na wyrównanie w tym meczu, o ile ta akcja się powiedzie. A więc tylko o minutę dłużej potrwa to spotkanie. Koniec meczu.